O matko, kosmita!
Nie jestem kosmitą, jestem człowiekiem.
O matko, jeszcze lepiej!
Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek. Dzisiaj dla odmiany porozmawiamy sobie o świecie obcych, czyli to, co się znajduje poza mgławicą, najeżdża mgławicę i tak dalej, i tak dalej. Tę serię podzielimy sobie na trzy części, z tego co mi się wydaje się, żeby was oczywiście nie zanudzać. Także lecimy po kolei. Tu mamy kulę detekcji. Kula, która wykorzystywana jest przez armię Eskaliasa do zwiadu i namierzania przeciwnika. Gdy ktoś się do niej zbliży, ona eksploduje. Podobnych kul detekcji używają nekromanci, którzy niby są wszechstronni i posiadają więcej bodźców zmysłowych niż inni, aczkolwiek używają tych kul również. Pytanie, czy je tworzą, czy znajdują w niebycie, gdy mogą się do niego przemieść i zabierają je Eskaliasowi. Tu mamy transportowiec skargalski, czyli okręt, który ma po prostu transportować duże ilości rzeczy. Są otwory hangarowe, największy, mniejszy, mniejszy, największym prawdopodobnie wylatuje flota pomocnicza małych okrętów. Jest mostek tu z przodu, yy, więc wiadomo, ciężko latać, i, bo jak nie widać tyłu, ale jakoś sobie radzą. To są jaszczury, oni mają zaawansowaną technologię, więc czujniki parkowania myślę, że też już sobie wynaleźli. To jest wielki, potężny, legendarny, ciągle spotykany okręt, statek matka jaszczurów, który wszędzie się pokazuje gdzieś tam w tle na obrazach z mgławicy. Ma górną część, ma dolną część, ma boczną część. Z tej bocznej części tutaj jest ukryty hangar, który się otwiera i to tędy wylatują zazwyczaj sobie właśnie okręty, tędy wylatują zazwyczaj kapsuły desantowe albo inne pociski, tak? Czyli to nie jest otwór tylko do jednego, tylko to jest multinarzędzie. Jak ma wylecieć kapsuła, to wylatuje kapsuła, a jak trzeba, to się przesuwa tu działo, które celuje w dół i strzela, tak? Mostek jest tutaj. Oczywiście szyby to tylko taka sugestia, one są, ale cały system sterowania albo znajduje się tu, albo znajduje się tu, albo tu, tak? Jaszczury nie powiedzą gdzie. E, aczkolwiek szyby tutaj są, żeby można sobie patrzeć w kosmos. Dalej mamy bombowiec jaszczurów.
Stylistycznie widać, że ciągle to samo. Tutaj jest mostek dolny do obserwacji tego, co się bombarduje. Tu jest mostek górny. Tu prawdopodobnie już rzeczywiście jest mostek, aczkolwiek niekoniecznie, bo jako że tutaj jest cała składownia bomb, to tu może być mostek, albo tu może być mostek, tak? Główny, tak? A tu może być tylko punkt widokowy. Tak, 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 tak. Za dużo tak. Tu mamy szturmowiec jaszczurów, czyli właśnie mały okręt latający, który może, który może latać w warunkach atmosferycznych na planecie, jak i w warunkach kosmicznych, ponieważ jest przystosowany i do jednego, i do drugiego. Tu jest jakiś symbol, co on znaczy? Nie wiadomo, trzeba było się spytać jaszczurów. One raczej i tak o tym nie powiedzą i się z tym nie podzielą. Tu mamy frachtowiec królewski jaszczurów, czyli okręt kosmiczny, którym przemieszcza się Gironlar. I tutaj już ewidentnej szyby nie widać. Jest taka tylko jedna wielka powłoka o różnych kolorach. Teoretycznie te trzy punkty można uznać za szyby, takie bardziej widoczne, a to całość prawdopodobnie też jest szybą, tylko o innym kolorze i o mniejszej przejrzystości. Czy tam przepustowości, jak to nazwać. Dalej mamy pompę mgielną jaszczurów, czyli tą, która wytwarzała mgłę w mgławicy swojego czasu. Dlaczego mi się buja aparat? Nóżki się poprzestawiały. O. E, maszyna, która pompowała właśnie yy, mgłę do atmosfery. Yy, wrzucało się surowce od góry. Tutaj czasami była jeszcze maszyna dostarczająca, żeby jaszczury się nie męczyły, ponieważ to mądre istoty są, to co się mają męczyć. Jest tylko jeden guzik, jakieś trzy mniejsze. No i to wytwarza sobie parę. No i raczej ktoś musi tego pilnować, bo jak zgubią maszynę do tworzenia mgły, to by była zabawa. Strażnik skargalski, czyli ta wielka maszyna jeżdżąca na gąsienicach, posiadająca brzydką pięść, duże działo e, typu karabin obrotowy Gatling czy coś podobnego, z głową, która się wsuwa jak nie działa, się wysuwa jak nie działa. Znowu symbol podobny do tego na okręcie szturmowym. Tak wygląda głowa jaszczura podstawowego wyglądu, czyli tu takie błony dodatkowe oddechowe, którymi oddychają yy, jak nos mają zatkany, czyli na przykład pod wodą, używają tego ala jakby skrzeli, yy, kolce i błona pomiędzy nimi, zęby sterczące, mogą spróbować je trochę schować, aczkolwiek to tak no nie zawsze się da, tak, zależy jakim się tu skóra wytworzy. Wielkie oko, jaszczurkowate i tak dalej, i tak dalej.
Tak wygląda jaszczur. Yy, przypuszczenia jaszczura, bo nago niko, nikt go nie widział, ale prawdopodobnie tak wygląda jaszczur w swojej całej paskudnej okazałości. Ma ogon, ma mordę, ma ręce, nogi i ma ciało. Tak, jest to jaszczurka. Pewnie tu gdzieś jeszcze powinna być dziurka do defekacji, ale już w to się nie bawmy. W takie szczegóły, prawda? Dalej mamy karawasz smoczej kontroli. Czyli karawasz, którym można kontrolować smoki i robił to. Karawasz ten zrobiony z łusek i kości smoka kontroluje wszystkie smoki z niebytu, druhanaki oraz niektóre smoki z mgławicy. Źródłem kontroli jest smocze oko wykonane z obsydianu i rubinu, czyli połączenie dwóch kamieni na raz, aby móc kontrolować ich wszystkich. Sauron byłby dumny. Taki ładny karawasz. Kosiarz go używał, z tego co mi się wydaje. Tu mamy spaczonego Kantoanoksa, czyli takiego, który wziął, zwariował. Został przesiąknięty dodatkowo mocą Eskaliasa i Agariona. Jedną rękę ma jeszcze w miarę przyzwoitą, a drugą ma dość taką zniekształconą. Czy specjalnie, czy losowo, to już ciężko stwierdzić, Eskalias się do tego nie przyzna. Tu mamy yy, częściowo spaczonego Kantoanaksa, który już widać tutaj. Można to porównać do tamtego. Tam jest bardziej narośnięte, tu mniej. Tu ma rękę, ma urwany ogon. No oczywiście ogon wyrasta z karku, tak? Właśnie ciekawa jest rzecz, że to wygląda, jakby kość ze skórą zaczęły się roztapiać i formować jakiś dodatkowy konstrukt. Więc prawdopodobnie im bardziej jest spaczony, tym bardziej to narasta i tworzy się jeszcze większy kolec, jak w wersji poprzedniej pokazanej. Tu mamy czaszkę spaczonego demona. Obie czaszki. Tak? I tutaj wszystko widać, jak to wygląda, tak? Runy magii, zszarpane oczy, które pękają z czasem, zniekształcenia potylicy, która zaczyna się tu szarpać, tutaj się robi też jakaś taka czubkowata, runy na rogach, jakieś inne symbole, plamy skażenia na całym ciele, jakieś nieregularne, które nie są symbolami, poszarpanie ust, które też zaczynają się rozpadać z czasem. Można to tak sobie tłumaczyć, tak jak ludzie zagryzają zęba, aż w końcu im zaczyna szkliwo schodzić. I zadrapania niebytu, czyli takie emanujące nie wiadomo czym właśnie rany. Tu mamy Kantoanoksa zwykłego, czyli takiego już normalnego, paskudnego potworka. Ogon nadal wyrasta z kręgosłupa, ale jest zajebiście długi, więc w sumie tak jak jest w tej pozycji, to by się wydawało, on się wywali. No nie, bo się opiera właśnie na ogonie, dlatego się nie wywali.
W ten sposób na przykład mogą sobie dać odpocząć nogą, a ogon pracuje, tak? Długie paluchy, mocarne łapy, dziwna faktura skóry, taka, taka yy, jak powierzchnia jakiejś planety widziana z daleka. Strasznie dziwna broń, nieregularna, jakby zrobiona z kamienia. Zęby na wierzchu, których nie mogą schować i wielokrotne oczy, tak jak w świecie w żywej i krachani w żywej mgławicy, żywej otchłani były ryby z takimi oczami na przykład, albo taki ten ala piesek mgławiczny, to właśnie oni mają podobne. Tu mamy dużego Kantoanoksa, no czyli jak demony są duże i małe, tak Kantoanoksy też, tylko że no w przypadku Kantoanoksów to pewnie tak jest, że albo po prostu jedne piły więcej mleka, a drugie nie, albo po prostu jedne to są y, damskie odpowiedniki, a drugie to męskie odpowiedniki, więc prawdopodobnie strzelam, że jako w naturze zazwyczaj jest, że samica jest większa, a samiec mniejszy, to strzelam, że to jest prawdopodobnie samica. Kolcy na ogonie nie ma, ma jakieś dodatkowe jakieś takie wzmocnienia, y, skórę, utwardzenie na bokach y, torsu. No i ma taką fajną maczugę. Tu mamy untar. Tak wygląda untar, czyli właśnie żywy okręt latający Kantoanoksów, w którym oni sobie siedzą. Latają, przenoszą się z niebytu do innych światów. Brzydki, paskudny. W sumie ciężko stwierdzić, jak to w ogóle lata, pewnie używając jakiegoś tam rodzaju magii. Tu mamy kapsułę desantową jaszczurów. Schemat od góry. Mało to istotne. Trochę przypomina jakieś kapsuły desantowe albo kapliczki z Warhammera. Ta kapsuła to tak naprawdę urządzenie teleportacyjne. Wrogowie wychodzą z niej, teleportując się z różnych miejsc, prawdopodobnie przy zużyciu mniejszej ilości energii. Kapsuła wbija się w ziemię dzięki laserowi. Tu jest laser, tak, i on ziu, i tu pum, tak żeby konkretnie się wbiło, bo jak będzie jakaś głupia skała, w którą by się nie wbił, no to najpierw laser zrobi dziurę, żeby chociaż trochę się wbił, tak? No. Były dwie strony, dwie, dwie strony. Zaspoilerowałem wam. Także w tym odcinku to by było na tyle. Zobaczymy się w następnym. Cześć!